Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień vlogmasa jeszcze. Tak naprawdę zostało, słuchajcie, dwa ostatnie dni vlogmasu. Ja się tak bardzo cieszę, że dotrwałam, że prawie dotrwałam i się tutaj nie poddałam, chociaż miałam takie, słuchajcie, sytuacje już, że miałam taki kryzys, że chciałam się poddać. Ale dzięki Wam i dzięki Waszym komentarzom dostawałam takiego powera do działania. Tak, jeżeli cieszycie się, że tutaj jestem, to dajcie coś po sobie w komentarzu. Teraz kliknijcie suba, będzie mi bardzo, bardzo miło. No a nie będę ukrywać, to rozwinie mój kanał. Także nie przedłużam, zabieram Was dzisiaj znowu do pracy, ale wcześniej, słuchajcie, taka mała dziwna niecodzienność, bo idę na rzęsy, chciałam powiedzieć. Idę na brwi. Także nie przedłużam i lecę się ogarnąć. Smak to jest pomarańcza z mango, także zobaczymy, jak to smakuje. Więc tak, ja piję kaweczkę. Jesteśmy już po śniadanku. Jak widzicie, mam wałek na głowie, a tym wałkiem idę na te brwi. W ogóle jest, jak widzicie, tak wam się może wydawać, codziennie mam ten sam outfit, ale to dlatego, że mam czarną bluzkę zawsze pod spodem w pracy i zakładam tylko t-shirt, no bo mi jest po prostu zazwyczaj ciepło, ciepło, zimno mi jest zazwyczaj. A że jestem praktycznie zawsze na styk w pracy, no to tylko zarzucam tą żółtą koszulkę i tej czarnej nie muszę zakładać. Więc tak może wam się wydawać, że mam codziennie to samo, ale nie, spokojnie, piorę to. <laughs> Piorę i mam na zmianę dwie bluzki takie czarne, takie same. Ale spoko, jeszcze tylko 2 dni i zakładam w końcu coś beżowego. Tak, beżowego albo coś takiego, nie wiem. Ale raczej te jasne, moje jasne kolory. Także bardzo fajnie, bardzo się cieszę. I jak widzicie, ten film to jest on w poniedziałek, ale ja go nagrywam w sobotę. I powiem wam, że muszę w końcu usiąść i zacząć pakować nas. Bo nie spędzamy w tym roku świąt tutaj w rodzinnym domu męża, tylko idziemy do mnie do rodziny. I w sumie pierwszy raz będziemy tak w trójkę na Wigilii u mnie. W zasadzie to było tak, że Wigilię spędzaliśmy tutaj w domu rodzinnym męża, czyli tutaj, gdzie mieszkamy. Pierwszego dnia świąt jechaliśmy do mnie, a drugiego dnia świąt znowu tu. No a w tym roku mąż mój stwierdził, że robimy inaczej.
I w ogóle zaskoczył mnie i bardzo, w sumie cieszę się, ale zaskoczył mnie po prostu tym, bo mówię, zazwyczaj tradycja była taka. Chciał ją zmienić, w porządku, fajnie. Więc jedziemy, no tak, robisz ziu do basenu, tak? Więc w Wigilię jedziemy do mnie, na Wigilię. Pierwszego dnia świąt również, a z drugim dniem świąt nie wiem, czy zostajemy jeszcze na całe święta, czy wracamy już. Ciężko jest mi powiedzieć, to wszystko zależy od tego, jak pierwsza noc Michaliny u dziadków będzie wyglądała. Słuchajcie, tak słodkie, że moja mama w ogóle załatwiła jej łóżeczko, w sensie dla niej łóżeczko, żeby miała takie, jak ma w domu. No, bo misia nie śpi z nami w łóżku, tylko w swoim łóżeczku, więc tego się najbardziej obawiałam, jak gdzieś jedziemy. No, i tak to wygląda. Dobra, ja idę za 20 minut na te brwi. We wtorek jak coś z rana ci muszę ostrzyc.
O, nagle się czas znajdzie.
No właśnie, ja ustalam godzinę, którą rano na drzemce Michaliny cię strzygę. Na tej pierwszej chciałam powiedzieć na drzemce. Na drzemce Michaliny cię strzygę, bo później ja jadę na rzęsy.
Ale spoko, ja mogę tak zostać, nie ma problemu.
Nie, nie możesz tak zostać.
Nie, ja przez miesiąc ci nie przeszkadzało.
Nie miałam czasu cię ostrzyc.
No, ostatnio miałaś, tylko powiedz, że ci się nie chciało. Bo my umawialiśmy się już na jeden dzień.
Dobra, dasz mi witaminę D? Ale tak jak ci tam się nasypie, to tyle mi daj. Ja tygodniową dawkę biorę, więc daj mi 7. Poleciało to gdzieś. Kurde, ile ty mi dałeś?
Ja się nie dziwię, że później tych witamin tego tak ubywa.
Kurde, a co to za różnica, czy codziennie brać witaminy, czy raz na jakiś czas?
Ogromna.
Słuchajcie, bo ja zawsze zapominam brać witaminy i ja zazwyczaj sobie biorę, słuchajcie, taką tygodniową dawkę. Nie wiedziałam, że tak można, ale kiedyś właśnie dietetyczka mi powiedziała, że jak zapominam, to żebym chociaż brała tą taką tygodniową i będzie w porządku.
Cud, że pamiętasz o paliatywnym leczeniu, żeby brać.
10. Na 10 dni mi dałeś.
I tak zapomnisz.
To prawda. Dobra. To biorę witaminki i się zbieram.
Właśnie lecę na te brwi, oczywiście w wałku, no ale trudno. Trudno, trudno. Dobra, brwi zrobione, można już iść na imprezę. Nie no, taka impreza dzisiaj, że w ogóle niby mamy wigilię firmową, ale to jest taka posiadowa bardziej. Dobra, lecę szybko. Jestem już w domu, pomalowana i zaraz będę się zbierała do pracy. Jeszcze w sumie 45 minut, więc może nie, że zaraz. Bierze z księżniczką, która zamienia się w smoka. Zamknęła oczy i poszła Jadzia już spać, tak? U nas typowy rytuał. Czytanie książeczek. Loki mam zrobione. Teraz wystarczy je rozczesać. Co, misia? O. Trochę suchy szampon musi wlecieć, żeby mi to podbić od nasady. Także loczki są już zrobione. Ja mogę już lecieć do pracy. Pewnie do godziny 21 one już opadną. Ale zostawiam jak są, później tak fajnie one opadną, więc nie będzie takiego chamskiego przedziałka tutaj widać, tylko wiecie. Także tutaj trochę objętości jest. Trochę sporo mam tych włosów, nie będę ukrywała. Także bardzo, bardzo się cieszę, że mogę się tak ogarnąć. Tak od razu się powiem wam, lepiej czuję. I tak się czuję teraz staro przez te brwi, że masakra. W ogóle dajcie mi znać, czy wy jak idziecie na hennę, to też tak wyglądacie. No ja musiałam dzisiaj iść przed pracą, bo ja nie miałam innego dnia, żeby <laughs> pójść na hennę. Więc wybrałam dzisiejszy dzień, ale to był chyba błąd. Nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wyglądam jak wiedźma. Jeżeli tak napiszecie, to <laughs> pogratuluję odwagi, że tak napisaliście. Znowu będę spóźniona, bo dopiero wyszłam, a już jest za 15 11, ale czekałam po prostu, aż misia zaśnie. W końcu zasnęła i mogłam wyjść, bo nie mam po prostu jakoś tak psychy, żeby wychodzić, jak ona jeszcze nie śpi. Tym bardziej, że znaczy wiem, że Mati jest tak, że jak nawet by płakała, to on by do niej wstał, bo ona w łóżeczku jest, więc nic się jej w łóżeczku nie stanie. No ale ja czekam, aż ona zaśnie. No, a teraz lecę szybko, bo jestem już i tak nie do czasie.
Nie no, masakra, jest tyle ludzi na parkingu, że nie ma gdzie parkować. Także będzie się dzisiaj działo. Oczywiście, słuchajcie, z rana się popłakałam. Co? Nagrywam vloga. Vloga nagrywam. Nie, a tak serio szukam pudełka. Pudełka. Pudełka na czajnik!
Nie wierzę po prostu. Wiedziałem, wiedziałem.
Co wiedziałeś?
Wiedziałem.
Wiedziałeś.
Widać mnie? Nie widać mnie.
Nie widać.
Widać, nie widać. A teraz widać czy nie widać? Teraz widać?
Miedziany widzę. Dobra, szukam. Zostało z 3,5 godziny do końca pracy, a mi się już nie chce. W ogóle te brwi są takie mocne, że nie mogę się w ogóle przyzwyczaić. Masakra. Dramat. Właśnie usiadłam. Jem mandarynka. No. I jeszcze 2 godziny. I można pójść do domu, ale nie do domu. O kurde, już prawie koniec. Jeszcze minuta została, a sobie tutaj kolega wymyślił, żebym mu znalazła, gdzie jest mikrofala. No i szukam, ale nie wiem, czy znajdę. Dobra, może ten. Dobra. Dobra, idę się przebierać, bo jedziemy. I w ogóle, słuchajcie, przygotowałam sobie takie rzeczy na przebranie i oczywiście co? Z tego, że się śpieszyłam, nie wzięłam ich. O! Więc będę w czarnej koszulce. Dobra, właśnie skończyłam pracę. Idę do samochodu i jedziemy na Wigilię. Klasową chciałam <laughs> powiedzieć. Na klasową Wigilię. Na pracowniczą. Dobra, ciemno tu jest, także lecę. No i ja właśnie czekam tutaj pod Carrefourem, bo poszedł kolega po coś do jedzenia. Czekamy na resztę paczki i idziemy już do tego. Na miejsce. Także tak, fajnie. Dawno nie wychodziłam, powiem wam.
Mamy, to bym wrócił. Że brata to i tak tam nie
To co? Cheers?
Ja już wróciłam do domu, także kończę tego vlogmasa. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Buźka. Pa, pa!